Cześć! Dzisiaj przygotujemy pączki hiszpańskie, inaczej zwane gniazdka. Ciasto, które będziemy dzisiaj przygotowywać, jest ciastem parzonym, a do przygotowania nie jest potrzebny cukier. Cukier jedynie będzie potrzebny nam do zrobienia lukru. Tu macie składniki, a szczegółowy przepis znajdziecie w opisie. Zapraszam Was do gotowania. Mam nadzieję, że Wam również posmakują te pączki z tego przepisu.
Tych, którzy mają Thermomixa, zachęcam do śledzenia mojego Instagrama i Facebooka, a tych, którzy chcieliby przygotować posiłki zdrowo, szybko i smacznie, zachęcam do zakupu tego wspaniałego urządzenia. Aby dokonać zakupu, należy napisać lub zadzwonić do mnie, umówić prezentację i później kończy się to wspólnym gotowaniem. Piszcie, dzwońcie, jestem dla Was. Dziękuję bardzo Wam wszystkim za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmiku. Pa!